Otworzysz mi drzwi. Kto ty jesteś?
Skąd się tu babcia wzięła?
Uciekłam. A ty to kto?
Niech się babcia idzie położyć.
A, już wiem. Ty jesteś Martirio. Martirio, twarz męczennicy. Kiedy będziesz miała dziecko? Ja mam to.
Skąd masz tę owcę?
Przecież wiem, że to owca. A niby dlaczego owca nie może być dzieckiem? Lepiej mieć owcę niż nie mieć nic. Bernarda z pyskiem geparda, Magdalena z mordą jak hiena.
Nie krzycz!
To prawda! Wszystko jest bardzo ciemne. Mam białe włosy, więc myślisz, że nie mogę mieć dzieci. A mogę. Dzieci, dzieci i jeszcze więcej dzieci. To dziecko będzie miało białe włosy i będzie miało kolejne dziecko. A to jeszcze kolejne. I wszystkie z włosami jak śnieg. Będziemy jak fale. Jedna, następna i kolejna. Potem wszyscy usiądziemy i wszyscy będziemy mieli białe włosy i będziemy pijaną. Dlaczego tu nie ma pijany? To są tylko żałobne hosty.
Ciszej, ciszej!
Kiedy moja sąsiadka miała dziecko, przynosiłam mu czekoladę, a potem ona mi je przynosiła do mnie. I tak zawsze, zawsze. Będziesz miała białe włosy, ale sąsiadki nie przyjdą. Muszę już iść, ale się boję. Odprowadzisz mnie na koniec wsi? Nie chcę być na wsi. Chcę domów, ale otwartych i sąsiadek, co leżą w łóżkach ze swoimi maleńkimi dziećmi i mężczyzn, co siedzą na krzesłach przed domem. P P L Romano to olbrzym. Wszystkiego kochacie, ale on was pożre, bo jesteście ziarnami zboża. Nie, nie ziarnami zboża, żabami bez języków.
Dosyć tego! Idź do łóżka.
Dobrze, ale otworzysz mi później, prawda? Owieczko, dziecko moje, chodźmy nad morze. Owieczko.